Cześć kochani, dziś wpadamy z deszczu pod rynnę, wszystko przez Christine, Jessiego oraz Kat, ponieważ to po zobaczeniu ich filmików zapragnęłam przeczytać tę książkę i tak też zrobiłam, a zatem powieścią, o której będzie dziś mowa, jest The Call, wezwanie Peadara O'Gillina, tak jakby było mi mało wrażeń po Egzorcyście, którego tak na marginesie możecie zdobyć, biorąc udział w rozdaniu, które zorganizowałam w poprzednim filmiku, więc jakby co, odsyłam Was do tego filmiku, jeżeli jesteście spragnieni takich strasznych powieści. Boże, znowu patrzę na Regan, więc muszę odłożyć tą książkę. Wracając do The Call, wezwanie, zanim przejdę do fabuły, tylko jedno słowo, dajcie powiedzieć mi to jedno słowo. Okładka, cudna, wspaniała, przepiękna okładka, kolejna przegenialna okładka od wydawnictwa Czwarta Strona. Okładka, która zainspirowała mnie do stworzenia takiego podsumowania najpiękniejszych okładek, jakie w tym roku wpadły w moje ręce i chcę to zawęzić do polskich wydań. Tak mi się wydaje, że taki filmik byłby fajny. Puściłabym go w grudniu albo w styczniu, dajcie znać, co o tym sądzicie. Także jeżeli tak dalej pójdzie, coś mi się wydaje, że Czwarta Strona będzie wiodła prym w tym zestawieniu, bo najpierw była Buntowniczka z pustyni, którą mam gdzieś tutaj, która jest po prostu przepiękna, przecudowna, przewspaniała. Wiecie o tym, że kocham tę okładkę. Umieszczałam ją na grupie okładkowych Srok i w ogóle no ach, mogłabym rozwodzić się na jej temat godzinami, rozpływać, bo tak bardzo mi się podoba. A teraz The Call, taka mroczna siostra buntowniczki z pustyni, jeżeli chodzi o okładkę, też przepiękna, przecudna, przewspaniała okładka. Okładka, która bije na głowę amerykańskie wydania, co widać właśnie po filmikach Christine, Jessiego oraz Katie Tastic. Oni mają, okej, twardą oprawę, ale z taką totalnie beznamiętną obwolutą, pod którą na 100% nic się nie znajduje, nic, po prostu nic. A my mamy, czekajcie, muszę odłożyć buntowniczkę, bo mnie rozprasza. Mamy miękką oprawę, ale do tego tak, skrzydełka, mamy tu skrzydełka, mamy taką dziurę i czachę w środku i ta czacha jest bardzo istotna dla fabuły, ponieważ tak jak w sumie te czaszki też na okładce, to jest bardzo ważne dla fabuły, ponieważ o to tutaj chodzi, tu ginie bardzo dużo ludzi. Do tego te piękne złote tłoczenia, złote napisy, złoty tusz, to tak pięknie wygląda. W ogóle ten tył tej książki, 3 minuty, 2 minuty, minuta, czas płynie, naprawdę pięknie podkreślone. I nawet Christine, Kat oraz Jessie, oni też są tak złotem podkreśleni w tej książce i to jest naprawdę tak genialne, że już kończę rozwodzić się na temat tej okładki, bo pewnie jesteście ciekawi, co znajduje się w środku, bo nie powinno oceniać się książek po okładce i tak dalej, prawda? Bo czasami bywa tak, że przepiękne okładki skrywają okropną treść, a te mające okropne okładki przepiękną treść. Dobrze powiedziałam, bo się pogubiłam, dobra, ale wiecie, co miałam na myśli, więc tak, przechodząc do fabuły książki The Call, wezwanie, usiądźcie, Zapaszcie sobie jakąś, nie wiem, kawki, herbatki, cokolwiek sobie podajcie, bo zacznę od takiej bai. Dawno, dawno temu Irlandczycy podbili krainę tysiąca barw, zmuszając zamieszkujący ją lud do podpisania traktatu, na mocy którego ów lud został zesłany do szaroziemi, czy jak kto woli, uwięziony w piekle na wieczność. Nic więc dziwnego, że Sidhe są źli, że nie podoba im się ta sytuacja. Wróży lud planuje odzyskać swoje ziemię, no i przy okazji zemścić się na swoich oprawcach, a że nic nie boli tak bardzo jak śmierć niewinnych istot, to tak, giną dzieci. Ginie tu bardzo dużo dzieci. Tak się właśnie narodziło wezwanie, a tak mi się przynajmniej wydaje, ponieważ początek tej książki jak dla mnie był troszeczkę trudny, nie mogłam za bardzo wgryźć się w ten świat, jakoś się z nim oswoić, to jest w ogóle bardzo ponure i tak dalej, że nie wiem, czy dobrze zrozumiałam genezę tego wezwania, ale chyba tak to właśnie wygląda. A na czym polega samo wezwanie? To jest w ogóle bardzo ciekawe i bardzo przerażające. Otóż wróży lud wzywa do siebie po kolei bohaterów tej powieści, którzy nie znają dnia ani godziny. No i ci bohaterowie są wzywani na 3 minuty, tylko 3 minuty ludzkie ze świata ludzi, które w świecie Sidhe trwają, miałam czasami wrażenie, że całą wieczność, ale tak na serio to wydaje mi się, że chyba jeden dzień. I tak to wygląda mniej więcej, że gdy zostajecie wezwani do świata Sidhe, w świecie ludzi pozostają po was tylko ubrania. W szaroziemiach pojawiacie się totalnie nadzy, bezbronni, no i macie ten cały sidowy dzień, że tak to ujmę, szaroziemiowy, bo te 3 minuty są naprawdę nieadekwatne, biorąc pod uwagę to, ile ci nasi bohaterowie tam muszą uciekać, więc macie te 3 ludzkie minuty i wieczność w świecie szaroziemi na to, żeby uciec od Sidhe, żeby nie dać się im złapać, bo jeżeli wróży lud ciebie dopadnie, to albo cię okaleczy, albo zabije, więc po tych 3 minutach spędzonych w świecie Sidhe wracacie do świata ludzi albo z tarczą, albo na tarczy, chociaż częściej na tarczy, ponieważ mało który nastolatek przeżywa spotkanie z wróżym ludem, nawet pomimo tego, że te dzieciaki od najmłodszych lat są szkolone na zabójców. One są szkolone właśnie po to, żeby przetrwać te 3 minuty. Całe życie przygotowują się do tych 3 minut i to jest tak straszne, że ja pierniczę. Więc jeżeli chodzi o tę książkę, ona jest bardzo mroczna, ona jest ponura, przygnębiająca, trudna, na początku trochę nudna jak dla mnie, dopiero gdzieś tam z czasem wszystko się rozkręciło. Bardzo podoba mi się nawiązanie tutaj do takiego irlandzkiego folkloru, albo inaczej, bazowanie na irlandzkim folklorze przy tworzeniu tej dystopii, ponieważ to jest dystopia, taka bardzo mroczna dystopia.
Bardzo podoba mi się wróży lud. Jestem zafascynowana wróżym ludem Sidami, bo oni są dosyć okrutni, ale to jest taka trochę dramatyczna historia, ponieważ przecież odebrano im ziemię, więc nic dziwnego, że się mszczą, trochę w okrutny sposób, ale jednak, ponieważ jak ta zemsta wygląda, albo pożerają nastolatków żywcem, albo wykręcają im ciała, albo torturują, robią jakieś inne rzeczy, nawet szyją ubrania ze swoich ofiar. Tu właśnie jeden przedstawiciel Sidhe, on miał chyba płaszcz z ust i oczu swoich ofiar. To jest coś strasznego. Poza tym nawet tworzą psy z ludzi. Tylko to nie są takie psy, psy, hał, hał, miłe pieski sobie biegające po łące, tylko o Jezu, jak te psy wyglądają. Czekajcie, znajdę ten fragment i wam przeczytam, jak wyglądają te psy. To stworzenie było niegdyś ludzką kobietą. Teraz skrada się na czworakach. Tylne nogi zgina pod niewłaściwym kątem, ma potężne szczęki pełne olbrzymich zębisk, które nie pasują do siebie, dlatego paszcza nigdy nie domyka się całkowicie, a po podbródku nieustająco ścieka ślina. Przednie łapy nadal wyglądają jak ludzie, również ludzkie piersi zwisają tak nisko, że zahaczają o kamienie i krzaki. No ja pierniczę, spotkać takie coś w życiu. Nie, po prostu nie, nie, nie. To po prostu niesamowite, że zaraz po przeczytaniu Egzorcysty zabrałam się za The Call. Myślałam, że to będzie taka fajna, cudowna młodzieżówka, a tu proszę bardzo, natknęłam się na takie obrazy, ubrania z części ludzkiego ciała, z ludzkiego ciała, tak, jakieś usta, oczy i takie psy i w ogóle. <laughs> Także jeżeli chodzi o The Call wezwanie, polecam Wam tę książkę bardzo gorąco, chociaż tu przyznam bez bicia, jakoś nie zapałałam sympatią do głównych bohaterów. A nawet więcej, oni byli mi obojętni od samego początku do samego końca, łącznie z Nessą, naszą główną bohaterką, która ma polio. Porusza się o kulach, jest niepełnosprawna, nazywana jest kaleką, ludzie stawiają na niej krzyżyk, ponieważ nikt nie wierzy w to, że uda jej się przeżyć te 3 minuty w świecie Sidhe. Chociaż nie wiem dlaczego, ponieważ to jest najbardziej zdeterminowana z uczennic i w ogóle wszystkich uczniów chodzących do tej szkoły przetrwania, do których chodzą. Więc Nessa, ona jest fajną bohaterką, ale jakoś tak, no nie wiem, no mówię, nie trzymałam za nikogo kciuki, cały czas byłam zafascynowana Sidhe, ponieważ to właśnie Sidhe i ten folklor irlandzki i mrok, ta ponurowatość wyzierająca z każdej strony, ta niepewność, w jakim kierunku to będzie zmierzać, to właśnie te elementy sprawiły, że tak bardzo pokochałam tę książkę. To właśnie te elementy sprawiły, że z przyjemnością Sięgnęłabym po kontynuację, bo jestem strasznie tego ciekawa, co takiego się tam dalej wydarzy, czy dojdzie do jakiejś wojny między ludźmi a wróżym ludem, czy na przykład Sidhe znowu podpiszą jakiś traktat z ludźmi, tym razem korzystny dla nich, czy w ogóle te rasy, czy one mogą koegzystować jakoś ze sobą. To jest wszystko bardzo ciekawe, jak już mówiłam, też bardzo ponure, więc jeśli na przykład autor dopracowałby troszeczkę swoich bohaterów, tych głównych bohaterów, tchnął w nich coś, co by sprawiło, że byśmy im kibicowali albo przeżywali, nie wiem, te różne śmierci, do których tutaj dochodzi, ponieważ dochodzi do wielu, wielu śmierci, które po prostu spełzły po mnie jak po kaczce, to myślę, że ta książka byłaby jeszcze lepsza. Także ode mnie w 10-stopniowej skali 6,5, 7 na 10, wydaje mi się, że to będzie dobra ocena. Mam więc nadzieję, że zapoznacie się z tą książką, żeby wyrobić sobie własną opinię na jej temat, ponieważ wydaje mi się, że takiej dystopii jeszcze nie czytaliście. To jest coś naprawdę ciekawego i naprawdę mam nadzieję, że kolejne tomy będą bardziej dopracowane. Także bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!
Na sam koniec, bo zapomniałam o tym na śmierć, oto zakładki, które dostałam od czwartej strony. Zakładki, które robiła Tojko. Tak sobie Tojko właśnie wyobraża Nessę. Tak Anto, w którym podkochuje się Nessa, a tak księcia Sidhe. No i rzeczywiście lud Sidhe jest bardzo, bardzo piękny. To, że lubi robić z ludzi zmiechy i takie tam, to już inna kwestia. W każdym razie tak te zakładki wyglądają i cieszę się, że je mam, zwłaszcza księcia Sidhe, bo jestem w nich zakochana.